Pora wrócić na nasze miejscowe, polskie podwórko, bo tu też przecież mamy kandydatów na prezydenta, mamy kampanię prezydencką, mamy ludzi, którzy twierdzą, że wnoszą coś nowego. Cały czas na czele peletonu, tak chciałem powiedzieć, ale jednak na czele peletonu, przynajmniej według sondaży, jest Rafał Trzaskowski, który no, wykonuje bardzo zaskakujące gesty. Wygląda na to, że tam naprawdę jest no, ciężka sytuacja musi być, skoro on tu, tu trochę, tu jakiś właśnie disco polo, tu osiemset plus chce odebrać Ukraińcom, tu coś tam, tu pompki, tu doktor Trzaskowski, no ja się nie, powiem ci, że ja już nie nadążam <laughs> za tym wszystkim.
To są... Czekaj, <laughs> zaraz to... Myślę, że on sam chyba trudno nadąża. Ja bym powiedział, że to są ruchy takie, które wykonuje człowiek, co wpadł w przerębel. No, po prostu gdzieś tam rozpaczliwie usiłuje złapać jakąś, jakąś krawędź, coś, czego by się mógł chwycić, ale gdzie nie machnie ręką, to tylko mu się ręka w wodę zanurza i nie może tego twardego e, punktu oparcia złapać.
Czyli tak zwany rozpaczliwiec. Hmm.
E, oczywiście Rafał Trzaskowski jest rzeczywiście na czele sondaży i jeszcze będzie przez jakiś czas na czele sondaży, bo pamiętajmy, to jest działanie na ogromnych liczbach.
Hmm.
trzydzieści milionów Polaków jest uprawnionych do głosowania. Ponad dwadzieścia milionów pewnie skorzysta ze swoich praw. Zwykle około, w ostatnich wyborach głosowało ponad dwadzieścia milionów. E, Całe jakby ludzie, którzy są w zasięgu oddziaływania mediów wszelakich, łącznie z internetem, to jest kilka milionów.
Hmm.
Więc cała reszta to są ludzie, do których to wszystko tak jakbyśmy, nie wiem, nalewali ten przekaz do jakiegoś wielkiego, gigantycznego słoja pełnego ten i nim to tam się przesączy do połowy, to po prostu musi minąć czasu.
Nim to dotrze, tak. <laughs> No.
Więc to tak się sączy, sączy, natomiast my, my, my patrzymy na, na, na bieżąco, a gdzieś tam to, to wszystko do, dociera do ludzi dopiero z dużym opóźnieniem, poprzez rozmowy w warzywniaku, poprzez rozmowy z sąsiadami, poprzez ogólnie, ogólnie jakby nastrój, który ludzie łapią. No ale nastrój jest taki, że ta pozycja lidera sondaży bardzo Trzaskowskiemu nie służy, bo wszystkie oczy się na, <laughs> na nim skupiają, wszyscy rywale się do niego odnoszą, chcąc nie chcąc, a on po prostu rzeczywiście nie ma, nie przejawia cienia pomysłu, co, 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 co robić, ponieważ jakby chyba wierzył głęboko, że to jest kampania na zasadzie wystarczy być.
Hmm. Mhm.